Ale właśnie to, że jest ta szkoła katolicka, miałam czas, kiedy mi to przeszkadzało, dlatego że miałam wrażenie, że jestem zamknięta w jakimś otoczeniu ciągle przez te dwanaście lat. E, a z drugiej strony po czasie, jak teraz już nie jestem w tej szkole, to bardzo to doceniłam, że jednak to mnie bardzo wychowało e, i nauczyło podejścia do drugiego człowieka.
Mhm. No właśnie tak sobie myślę też o, o otoczeniu, gdzieś tam o rówieśnikach, nie? Na przykład o osobach spoza waszej szkoły. No, uczyliście się w szkole katolickiej. Mm, jakie jest podejście innych? No bo też wiem, że to jest szkoła z takimi, no, konkretnymi właśnie normami, też chyba mundurki, nie? No i czy, czy nie spotkaliście z jakąś nieprzyjemnością ze strony innych? Raczej to <laughs> ktoś na to patrzył pozytywnie, czy, czy raczej tak z przymrużeniem oka? Jakie jest wasze doświadczenie?
Dużo stereotypów krąży wśród znajomych, no ale zawsze to tak idzie jakoś obrócić w żart.
Okej. Mhm.
No nie wiem, na przykład, że same siostry uczą u nas zakonne. Jak się ma dojrzałych znajomych, no to już tak nie ma takich żartów też.
To wiadomo, się zmieniało.